Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej zapowiedzi meczów Wisły Kraków w tym sezonie. No i słuchajcie, no przyszedł czas na ostatni mecz Wisły Kraków w kwietniu i to jest mecz, na który no dużo kibiców Białej Gwiazdy i nie tylko kibiców Białej Gwiazdy zacieramy sobie ręce, tak? Zacieramy sobie ręce, bo to naprawdę jest spotkanie no przede wszystkim bardzo ważne dla układu tabeli, bo jest to mecz tak zwany za 6 punktów. Wiadomo, że ta przewaga Bruk-Betu nad Wisłą Kraków nadal jest spora, ale gdyby Wisła Kraków zwyciężyła właśnie z gospodarzami tego spotkania, no to sytuacja robi się już naprawdę bardzo, bardzo ciekawa i Wisła Kraków będzie coraz bliżej tego miejsca, już nie piątego, nie szóstego, a już będzie mogła się przesuwać o kolejne oczka, no i być coraz bliżej tego miejsca drugiego, co jeszcze nie tak dawno było sprawą dosyć nierealną. Ja wiem, że ten balonik jest już napompowany bardzo mocno po 5 zwycięstwach z rzędu i ja zdaję sobie z tego sprawę, że to ten balonik w końcu może pęknąć. Oby nie stało się to w meczu z Bruk-Betem, ale zdaję sobie z tego sprawę, że ten balonik jest napompowany naprawdę już bardzo mocno. I też tak gdzieś z tyłu głowy myślę sobie, może nie pompujmy już tego dalej. Natomiast faktycznie te zwycięstwa, mimo wszystko z dolną częścią tabeli, no daje takie gdzieś poczucie, że teraz może być tylko lepiej, bo gramy jednak z zespołami, które chcą grać w piłkę, które jednak no nie będą się cofali do głębokiej defensywy, będą chcieli strzelić jedną, drugą, trzecią bramkę i myślę, że łatwiej grać takie spotkania. Natomiast też no, jakość piłkarska, czy Termaliki, czy Wisły Płock, czy dobrze grającego GKS-u Tychy, no jest na dużo wyższym poziomie niż dla porównania Pogoni Siedlce, czy Kotwicy Kołobrzeg, czy Chrobrego Głogów, czy tego typu zespołów, więc na pewno bardzo ważny mecz dla układu tabeli, bardzo ważny mecz dla samej Wisły Kraków, żeby też zweryfikować się, gdzie jesteśmy, gdzie możemy osiągnąć, bo nie ukrywajmy, że jeśli będziemy przegrywać mecze z Bruk-Betem, z, nie wiem, Wisłą Płock, tak, czy z GKS-em Tychy, no to też ciężko mi jest wyobrazić sobie, że Wisła Kraków nagle te spotkania wygra w barażach. No, to jest też taka weryfikacja tego, czy faktycznie czy te mecze przepchnięte może nie były przypadkiem, ale po prostu wygraliśmy jakością taką indywidualną, tak? Mieliśmy Rodado, mieliśmy kilku innych zawodników, którzy robili różnicę, czy po prostu faktycznie ten zespół jest w formie i po prostu jest w stanie wygrywać z każdym. I z troszkę słabszymi drużynami, i z tymi też mocnymi. Na pewno jest to też hit pod tym względem, że to, co już powiedziałem, że no to jest hit kolejki, bo na pewno jest to starcie bardzo elektryzujące. W końcu też no, wiślacy kibice udadzą się na spotkanie wyjazdowe, co naprawdę jest rzadkością w ostatnim czasie. Także to też jest taki dodatkowa wartość tego spotkania. Ale przede wszystkim myślę, że naprawdę myślę, że to będzie fajny, otwarty mecz, bo Termalica jak i Wisła naprawdę w swoim zespole ma dużo jakości, którą ostatnio i Wiślacy, Termalica może trochę mniej, bo wiadomo, Termalica ten start miała naprawdę w tej rundzie jesiennej imponujący. No i faktycznie to tak dobrze już w rundzie wiosennej nie jest. Natomiast wciąż Termalica punktuje, Termalica wciąż ma dosyć dużą przewagę, cały czas jest na drugim miejscu, mając na swoim koncie 61 punktów. Wisła ma punktów 52, tyle samo co Miedź Legnica. Także tutaj wiadomo, no też Wisła, jeśli nie uda się wywalczyć tego drugiego miejsca, no to wciąż walczy o czwarte, trzecie i myślę, że sprawa tego wszystkiego jest sprawą otwartą i myślę, że wierzymy w to. Po prostu wierzymy w to, że Wisła naprawdę rozegra. No umówmy się, teraz no jest maj, znaczy jeszcze jest kwiecień, ale zaraz w maju nas czekają też bardzo trudne spotkania i tu się sprawa już w maju rozwiąże. I zobaczymy, jak to się wydarzy. Natomiast teraz skupiajmy się na spotkaniu z Termalicą. Może słów kilka o Termalice, bo myślę, że jest to bardzo ciekawy zespół, który, jak już mówiłem, bardzo dobra runda jesienna. Trenerem mój ulubiony trener Brosz. Naprawdę no to jest trener, którego ja zawsze w Wiśle chciałem, będę to powtarzał. Więc jest to zespół, który jest sterowany przez niego już naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo długo. Jeśli chodzi o ostatnie spotkanie, wygrali ze Zniczem Pruszków. Powiem szczerze, obejrzałem sobie to spotkanie i muszę powiedzieć tak. Prawda jest też taka, to jest problemem pewnego rodzaju Termaliki, bo też widziałem mecz z Polonią. Zespół Termaliki jest naprawdę problemem zespołu Termaliki jest co? Brak skuteczności. Niestety, który razi. I w tym meczu myślę, że to też było widać, bo Zapolnik oczywiście strzelił bramkę w 63 minucie, natomiast mógł to zrobić w pierwszej połowie, myślę, że spokojnie z dwa razy. Z dwa razy zmarnował stuprocentowe sytuacje, więc też no tutaj nad tym elementem można by popracować. Nie twierdzę, że Wisła Kraków w tym <laughs> elemencie jest jakoś zabójczo lepsza. Natomiast faktycznie, jeśli mielibyśmy się do czegoś przyczepić, że no faktycznie te sytuacje są marnowane. Udało się wygrać ze Zniczem Pruszków, choć ten mecz wcale, o ile uważam, że Termalica miała przewagę, to wcale nie jest wynik, który musiał tak wyglądać. Mogło być zupełnie inaczej, bo Znicz również miał swoje sytuacje, przynajmniej w pierwszej połowie. Ale była też wysoka porażka z Polonią Warszawa. To taka chyba największa spadek, taka wpadka, która boli kibiców właśnie Termaliki, no bo faktycznie tam Tam Polonia no, wypunktowała Bruk-Bet. Mecz u siebie jeszcze, więc myślę, że dodatkowy ból. Były oczywiście zwycięstwa z ŁKS-em, ale wiemy, jak ŁKS gra. Stalą Rzeszów. Był remis, co było takim dużym zaskoczeniem, z Stalową Wolą. No to faktycznie było. Było zwycięstwo z GKS-em Tychy. Była też duża porażka, taka wysoka porażka z Wisłą Płock również 3-0. Był remis był remis z Ruchem, który ma też bardzo słabą rundę. Już tak naprawdę pożegnali się w walce o awans, tak naprawdę przygotowują się już do nowego sezonu. Więc te wyniki Bruk-Betu nie są może tragiczne, ale biorąc pod uwagę to, jaka była przewaga i jaka była ta runda jesienna, to faktycznie wyniki mogłyby być zdecydowanie, zdecydowanie lepsze. Co do tego myślę, że nie mamy wątpliwości. Także no oczywiście dobrze, że wygrali to spotkanie, bo to też podkreśla, że faktycznie, wiadomo, ja trochę tak po cichu liczyłem na jakiś remis czy przegraną nawet Termaliki, bo wiadomo, że to byłoby lepsze dla krakowskiej Wisły. Natomiast być może dzięki temu zwycięstwu będzie też ciekawszy mecz. Myślę, że też Termalica, no jak już powiedziałem na samym początku, lubi wręcz ma taką chęć rywalizacji z Wisłą Kraków i myślę, że dzięki temu może to być spotkanie naprawdę, naprawdę ciekawe. W zespole oczywiście Kamil Zapolnik to jest taki piłkarz bardzo wyróżniający się, bardzo dobrze grający przede wszystkim do przodu. Czy Bartosz Kopacz, który też, powiem szczerze, dosyć mi się podoba. Fassbender to jest piłkarz, który z Polonią mnie trochę zawiódł, był troszkę za mało takich odważnych decyzji z jego strony, ale jest to piłkarz na pewno dynamiczny, piłkarz, który no, potrafi też sytuację zmarnować, natomiast jest to piłkarz z całą pewnością dynamiczny, z dobrym wyszkoleniem technicznym. Również, nie wiem, jest Karasek. Naprawdę tych piłkarzy tutaj jest całkiem sporo, ale myślę, tacy piłkarze, którzy tutaj się mi najbardziej wyróżniają, to już wymieniłem. No cóż, drugie miejsce, no to jest też taki, myślę, ważny mecz dla Termaliki, bo oni sobie doskonale zdają sprawę, że jeśli wygrają ten mecz, no to gdzieś tą przewagę powiększą nad chociażby Wisłą Kraków. Też no, zdają sobie z tego sprawę, że no, inni rywale też mogą potracić punkty. No, dla Termaliki jest to bardzo ważny mecz i na pewno też wyjdą na to spotkanie zmotywowani. Jeśli chodzi o Wisłę Kraków, personalia najpierw może.
No nie zagra w tym meczu James Igbekeme z racji kartek i to jest dobra zmiana. Ja uważam, że James trochę jego powiedzmy słabsza dyspozycja była spowodowana tym, że ten piłkarz trochę już jest zmęczony i on w tym meczu nie zagra. A to, że taki pozytywny ból głowy ma, myślę, Mariusz Jop, jeśli chodzi o środkowych pomocników, bo jest Marc Carbo, jest Duda, jest Polatanowicz oczywiście. Także tych możliwości trener Jop ma i w tym meczu wcale jakoś myślę, że nie płacze z tego powodu, że akurat James Igbekeme na ten jeden mecz będzie nieobecny. I myślę, że dobrze to zrobi Jamesowi i wróci, jak to się mówi, silniejszy. Ale wraca Rafał Mikulec, którego bardzo, bardzo brakowało w meczu z Pogonią Siedlce. To było widać, że Kiakos a Mikulec to jest przepaść, nie? Że Mikulec to jest poziom dużo, dużo, dużo wyższy. Więc z tego się cieszymy. Myślę też świeższy Rafał Mikulec będzie jeszcze lepszy. Także no, pod względem personali myślę, że nie jest źle. W ramach takiego przypomnienia, bo myślę, że mało kto pamięta, że Wisła ostatni mecz z... Znaczy mało kto pamięta. Myślę, że każdy pamięta, bo to był miły mecz. To był bardzo dobry mecz Białej Gwiazdy, gdzie wyłączyliśmy kompletnie Termalikę. Mecz, który Wisła Kraków wygrała w rundzie jeszcze jesiennej. Tak, jeszcze jesiennej. Wtedy powstrzymali zespół, który naprawdę fantastycznie punktował. Wygraliśmy to spotkanie 2-0 po, zgadnijcie kogo golach. No Łukasza Zwolińskiego, tak. Tego właśnie samego Łukasza Zwolińskiego, który teraz ma wielki problem z strzelaniem bramek. Natomiast może, no właśnie, może z tym Termaliką, może z tą Termaliką się Łukasz przełamie. No mówię to w każdej zapowiedzi i pewnie niektórych z was to denerwuje. Natomiast sądzę, że może czasami, wiecie, to co widać w grze Łukasza, że on po prostu nie jest pewny swoich umiejętności, a jak nie jesteś pewny swoich umiejętności, nie jesteś w dobrej dyspozycji, to ciężko się przestrzela bramki. No ciężko gdzieś tam czasami właśnie może ten łut szczęścia Łukaszowi pomoże w tym meczu i to jakoś tam mu głowę odblokuje. Na to liczę, bo znam jego umiejętności, nie jest to zły piłkarz, bo przecież gdyby był złym piłkarzem, no to nie grałby w Rakowie Częstochowa i nie strzelał tam bramek, nie grałby w Lechii Gdańsk i nie strzelał tam bramek i nie grałby w Pogoni Szczecin i nie strzelałby tam bramek. Także dla mnie to jest odpowiedź prosta, po prostu coś musi się w głowie Łukasza odblokować, ale on pewnie nie wyjdzie od pierwszych minut, zagra tam Alfaro. I powiem, tutaj jest temat do dyskusji, bo ja wam powiem tak, może Łukasz Zjawiński nie jest w dobrej formie. Ale jeżeli ktoś mi powie, że dobrze gra na tej pozycji Alfaro, to się też nie zgodzę. Wiem, że Mariusz Jop ma inne też zdanie, że on uważa, że on dobrze realizuje te wszystkie zadania taktyczne i tam, tylko że ja na samym końcu no nie widzę tego, wiecie, nie widzę tych zagrań do przodu, nie widzę jakiejś ogromnej ilości odbiorów. Są momenty, kiedy oczywiście on daje jedno podanie, tak jak z meczu z Odrą Opole, tak? Gdzie miał asystę przy drugiej bramce Angela Rodado. Natomiast myślę, że trochę daje za mało jak na to, że on gra na dziesiątce, przypomnijmy, nie? No on powinien tutaj tych piłek zagrywać dużo, dużo więcej, stwarzać więcej zdecydowanie zagrożenia, a on tego nie robi. Być może on wykonuje pewną pracę, ja tego może nie widzę. Mariusz Jop to widzi, więc to jest pytanie bardziej do Mariusza Jopa. Natomiast moje zdanie się jakoś nie zmienia, że no jakoś nie przekonuje mnie Alfaro i chyba zawsze tak było, że mnie ten Alfaro nie przekonywał. Pamiętacie taką moją słynną wypowiedź, że to jest piłkarz psuj. No i powiem szczerze, w niektórych meczach tak to by się zgadzało, to by się z całą pewnością zgadzało. Także ważne spotkanie dla Wisły Kraków. Też taki mecz właśnie weryfikacyjny, tak? No bo teraz wszyscy mówią, dobra, wygraliście z dolną częścią tabeli. No a teraz jak wygramy z Termalicą, to myślę, że nikt tam tutaj powie, no ej, no wygraliśmy teraz z górną częścią tabeli i tutaj już nikt nie będzie tego deprecjonował, że tak to ujmę. Także ciekawe spotkanie się zapowiada. Miejmy nadzieję, że takie będzie. Miejmy nadzieję, że takie będzie, że to faktycznie będzie hit kolejki, hit pierwszej ligi, że to będzie spotkanie no, dwóch drużyn, które chcą awansować do Ekstraklasy. Wisła Kraków ma ciężki terminarz, również Bruk-Bet ten terminarz też ma bardzo, bardzo wymagający. Później po oczywiście tym meczu hitowym, ale o kolejnych meczach będziemy mówić za jakiś czas, kiedy przyjdzie zapowiadać, podsumowywać te spotkania, to o nich będziemy mówić. Teraz taki apel do drużyny Mariusza Jopus. Fokus na Termalikę. Ten mecz jest naprawdę bardzo ważny, żeby tutaj ten kwiecień też zakończyć kompletem punktów, bo to też byłaby wielka, wielka sprawa. No i wygrać już po raz szósty z rzędu. No to by było coś, to by było coś, to by było coś. No naprawdę już to już naprawdę robiłoby wrażenie. Jeszcze jeśli też weźmiemy pod uwagę to, że no, to szóste zwycięstwo byłoby z drużyną, która no jest aktualnie na drugim miejscu, więc tutaj nikt by nie deprecjonował tej naprawdę dobrej serii drużyny Mariusza Jopa. Dobra, tyle ode mnie. Myślę, że każdy wie, co Wisła Kraków musi zrobić. Wisła przede wszystkim musi być skuteczna, Wisła musi grać szybko w piłkę, musi wykorzystywać gdzieś boki obrony, Mikulca chociażby, ale też Jarocha, który wcale nie gra źle.
No i przede wszystkim no, wystrzegać się tych błędów w defensywie, bo Termalica będzie mogła to jak najbardziej wykorzystać. Ale myślę, że to wszyscy dobrze znamy. Liczymy na oczywiście naszego super strzelca Angela Rodado, który znowu strzeli bramkę z niczego, więc tym akcentem Was zostawiam. Zapraszam oczywiście Was do komentowania tego meczu. Jak Wy to widzicie, jak sądzicie, jak ten mecz może wyglądać. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.